Siemanko, siemanko, witam was znowu na moim kanale. Kontynuujemy sobie naszą przygodę z Minecraftem. Udało nam się znaleźć owce. Mamy, yy, mamy białą wełnę. Mamy białą wełnę, mamy świnie. <laughs> Była świnia. Mamy konie. Ale wiecie, co jest bardzo ważne dla mnie, żeby znaleźć? Ja bym bardzo i to bardzo chciał znaleźć krowy. Mamy krowy. Dobra. Budujemy się tu. Budujemy się w dżungli. To jest, to jest nasze miejsce i tyle. Budujemy się w dżungli i tyle. Mamy idealne miejsce, mordeczki. Jak już tu jesteście, zostawiamy łapeczkę w górę. Wszyscy, kurczę, razem. Wszyscy razem zostawiamy łapeczki w górę. Tam widzę, jest nasza chata. Tutaj mamy małe owce. Eee, zbieramy drewienko. Oczywiście, że zbieramy drewno. Cyk. Dobra. Ile się dało, tyle. A, jeszcze. No. Hop. A, tego ostatniego nie zbierzemy. No trudno. Wow, tutaj mamy od razu z automatu wodę. Czyli tu nic więcej nie ma. Dobra, przejdziemy się jeszcze tutaj. Zobaczę, co tutaj jest. No chyba, że wybudujemy się na tamtym, bio na tamtym biomie, co nie? Jeszcze jest taka opcja, żeby się nie budować na drzewie. Trochę jak kasztany. Mamy kaczki. Kurczę, tu jest jakaś mała kopalnia. A, to nie jest kopalnia nawet. Hmm. No musimy znaleźć dogodne miejsce, bo to kurczę, żeby kopalnia była. Tak, tutaj zwierzęta mamy. Czyli tak naprawdę zaprowadzić je gdzieś kawałek to nie jest ża- żaden, żaden, żaden problem. Ani troszkę. Tylko żelaza w ogóle nie mamy, co nie? Tutaj chyba lawa jest z tego, co widzę, co nie? Bo my tu byliśmy przed chwilą. Jest lawa, tak. Mamy lawę. Tu są te konie. Ja im nic nie dam. <laughs> Ja im nic nie dam, bo nie mam. A jakbym miał, to i tak bym im nie dał. Czy żelazo tu dostanę jakiekolwiek? Nie, trochę węgla. No niech będzie. Lepszy ryc niż nic. Lepszy węgiel w garści niż, wiecie, żelazo w kopalni. Hmm. No tu nam, kurczę, no nic nam to nie ułatwia. No kurczę, tam możemy się wybudować, ale my nawet kopalni blisko nie mamy, a nie ukrywając, kopalnia... Uuu. I czy to aby nie jest jaka... A, chyba nie. Chyba to nie jest duża kopalnia, po prostu to jest taka duża wyrwa. Nic poza tym. Czy tu coś jest?
No za dużo tu nie ma. Więc mi się chyba wydaje, że zostaniemy, kurczę, przy tym domku na drzewie. Zostaniemy przy tym naszym nieszczęsnym domku na drzewie. Coś pomyślimy, co dalej. Ja się jeszcze przebiegnę dookoła oczywiście. Luknę. Tutaj mamy te krowy. No to te krowy to jest spoko opcja. Krowy to jest spoko opcja, bo jednak nam je trzeba, żeby w ogóle książki mieć i tak dalej, żeby mieć tą farmę krów. One się stąd raczej nigdzie nie wybierają, bo to raczej one same... O. A jednak kopalnia jest. Jednak kopalnia jest i to dosyć spora, jak mam być szczery. Więc chyba się zdecyduję, żeby się tu wybudować. No chyba, że tam... Co to jest? To jest ogromne w ogóle. Tu jest dopiero dżungla. Tu jest dopiero dżungla, mordy. Hmm. Dobra, wrócimy, wybudujemy nasz domek. Wybudujemy nasz domek i będziemy myśleć, co dalej. Zrobimy tak. Wybudujemy nasz domek, ja wezmę sobie... O nie to. Tylko tak, tu nie mamy pszczół. Tu nie mamy... Tu nie mamy pszczół. Tu nie mamy tak naprawdę... Mm, hmm, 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 hmm. Dobra, pszczoły to nie jest jakieś takie, że kurde musimy je mieć. Ja się ubzdurałem sobie na te pszczoły, ale to nie jest coś, co musimy mieć. Dobra, wracamy. Zrobimy wszystko, co jest nam potrzebne na sam początek gry. Na sam początek gry. Tu świń w ogóle jest strasznie dużo. Teoretycznie moglibyśmy się tu wybudować, no ale tu nie ma ani jednego drzewa, no. Tu nie ma ani jednego drzewa, to przecież ja po to drzewo nie będę chodził do dżungli aż. Że, zwłaszcza, że drzewo jest po prostu bardzo przydatne. A, to wcale dużo nie regeneruje. O, coś tam regeneruje jednak. Dobra. Zasuwamy. Dobra, idziemy na ten nasz domek. Idziemy na nasz domek. My pandy w ogóle tu mamy, co nie? Ja sobie zapomniałem, że tutaj są pandy. I mamy te owoce kakaowca. Chociaż nie wiem, co ja z nich mogę zrobić. Ło! Wy to widzieliście? Na bank widzieliście. Ej, ja mówię, że nie ma kopalni, a tu na bank jest kopalnia, tylko ja jej nie widziałem. Dobrze, okej. Tu jest kopalnia, tylko ja jej, kurczę, po prostu nie widziałem. Cyk, owoce kakaowca. Czy tam ziarna kakaowca. Nie wiem, co z nich możemy jeszcze zrobić, ale coś pomyślimy.
Coś pomyślimy na sto procent. Dobra, idziemy na nasz domek. Mhm. I pierwsza rzecz, jaką będziemy chcieli znaleźć na sto procent, no to... Aha, sekundę, którędy ja tu mogę wyjść? Tędy. Aha. Tu trzeba tak i tak. Dobra. Dobra, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. No i dobra, i mamy to. Czy mamy jeszcze jakieś drewno? Tropikalne, tropikalne, jest. Okej, dobra. Jest zrobione. Ja nie wiem, czy po prostu nie lepiej... Aha. Tu meszku nie mam. No właśnie. Dobra, niech będzie tak. Kurczę, jeszcze zabrałem sobie... Ej! Ja serio tego nie widziałem? Ja naprawdę... O, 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 o. Nie, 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 jemy, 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 jemy. A! Udało się. Dobra. Dobra. Wow, on będzie strzelał, on będzie strzelał. O kurde, noc się zaczyna robić. Ja. Hardcore, dobra, nawet go nie nazywam już. Nawet go już nie nazywam. Dlaczego ja tak robię? Dlaczego ja się podpaliłem na tego szkieleta, no. Musicie mi wybaczyć, dobra, ale znajdziemy. Znajdziemy, no znajdziemy nasz kąt, no. Dobra, jesteśmy, dobra, jesteśmy na normalnym biomie. Jest, jest poranek. Co mamy z tej... Co to jest? Co to jest? I mamy drzewa wiś... Nie, dobra. To jest ta gra, to jest ta gra. To jest ta gra, ja się nawet nie zastanawiam. Dobra, bijemy pierwsze drzewo. Bijemy pierwsze drzewo. Bijemy pierwsze drzewo, okej. I robimy, robimy to z głową, robimy to z głową, walimy drzewo. Cyk, dobra, pyk, pyk. Cyk, cyk i cyk, okej.
Dobra. Bierzemy kamień, żeby tylko mieć stone, żeby mieć na kilofa i narzędzia. No, kamienne narzędzia po prostu, żeby mieć, co nie? I na razie mi tyle wystarczy. sześć, siedem, osiem. Dobra, dziewięć powinno mi wystarczyć. Na wszystkie narzędzia. Cyk, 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 cyk. Coś skiełbasiłem, cyk. I cyk mi trzeba. Mm, mieczyk. E, nie, bo nie mam patyków. Mieczyk się przyda. Nawet kamienny, ale niech będzie. To wyrzucam. Dobra. I zasuwamy. Co to jest za miejsce? Ja chcę się dowiedzieć, co to jest. Dobra, ale sztos w ogóle. Dobrze, że zaczęliśmy nowy świat. Kurde, bo tamto miejsce z jednej strony było spoko, a z drugiej strony ja nie wiem, czy ono by na dłuższą metę było git. Tak naprawdę, tutaj mamy dynię. Mamy normalny biom, co mnie chyba szczerze cieszy, bo wolę na takie inne, inne biomy się po prostu przejść czasami. I jest bez problemu. Świnie zaprowadzimy, bo to na razie... Albo dobra, wiecie co? Ja sobie zabiję, żeby mieć żarcie tylko i wyłącznie. To są osadnicy. Oni mają jakieś dynie, ale to oni mogą mieć te dynie tylko i wyłącznie z powodu, bo jest Halloween. Tu są konie. Ja mam nadzieję, że oni mnie nie zaatakują. To jest początek. O kurde, jednak zaatakują. O kurde! Oni idą na mnie, ty, co to jest? O, dajcie sobie spokój, kurde, koledzy! Ja żartowałem. Oni idą, cały czas idzie gość na mnie. Cały czas. Dobra, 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 dobra. Ja wiem, czyli w takim razie oni nie są przyjaźnie nastawieni. Dobra, dał sobie spokój. Co to jest? Co to są za chore powaleńce? Ej, dobra, ale ja się koło nich wybuduję, ja się nie boję. Się koło nich wybudujemy. Bo to nie ma to tamto. Ja sobie dam radę z nimi. To tak. Oni mnie wysłali jakby... Kurczę, bardzo w tą stronę. Ja tutaj będę miał problem, żeby się wrócić. Mm, okej. Mamy owcę pierwszą, którą chciałbym zabić.
Hej, co to są za chore powaleńce? Co to jest? Ja tu chciałem, kurde, friendly, friendly, a tu kurde gość do mnie wali. O co tu chodzi? Oni mają coś nie tak z deklem, mi się wydaje. I im coś, kurde, brakuje jakiejś piątej klepki czy coś. Wiecie? Ale ja sobie dam radę. Ja się nie... Tam jest chyba nietoperz. Kurde, nie wiem co to jest. Ja się boję trochę do tej jaskini iść. Dobra. Na razie z nimi nie walczymy. Pierwsze co, to będziemy potrzebowali żelaza. To jest, kurde, coś, czego po prostu potrzebujemy. Ja mam nadzieję, że oni tam dalej są. Znaczy, że ich już tutaj nie ma, że oni się wrócili chociaż. Wrócili się, dobra. Mogę sobie na spokojnie przejść. Nie ma ich. Nie ma. Dobra, wrócili sobie. Nie, my to najedziemy, my to rozwalimy im. To w ogóle nie mamy najmniejszego, najmniejszej tak naprawdę wątpliwości, tylko musimy mieć tarczę i musimy mieć zbroję z żelaza ogólnie całą, co nie? To jest jakaś twierdza w ogóle. Co? Dobra. Musimy znaleźć teraz miejsce do wybudowania się. Miejsce do wybudowania się. To jest duża kopalnia. To jest duża kopalnia, w której miałbym możliwości do poszukania żelaza. Ale, no trzeba mi, niestety trzeba mi, o. Owce są, mamy to. Mamy to, mordy, mamy owce. O kurde. Dobra, udało się. Się kurde cały zgiąłem, bo się przestraszyłem, nie wiedziałem, czy się uda, czy się nie uda. Tutaj zeskoczyć, ale się udało na szczęście. Dobra, schodzimy sobie elegancko, tutaj już dojdziemy. Przepłyniemy na drugą stronę. Łódka nam się odblokowała, dobra. Czy nam się uda tego łososia na przykład dojechać? Dobra, udało się. Mamy dwa łososie. Tego łososia, już widzę go. Już widzę go na moim ruszcie. Dobrze, mamy. Teraz owce. O! No trochę mnie gość przeraził, że on naciągał kuszę na mnie, co nie? Gość, kurde, friendly, friendly, a gość do mnie wali. Sobie myślę, o co chodzi? Dobra, mamy. Mamy. I ostatnia. Dobra, mamy. Dobra, ja zapomniałem, że przecież można jeszcze zrobić z sieci. Z sieci można zrobić e, tak naprawdę. E, tak naprawdę można zrobić z sieci e, wełnę. Dopiero gdzieś tam poglądałem na jakimś tam odcinku u kogoś. Nie wiedziałem wcześniej o tym.
Dobra. Idąc w tą stronę, wracamy się trochę tam do nich, co nie? Ale mamy krowę. Jedna krowa jest ok. Fajnie jakby było więcej krów. Są dwie. Więc jest bardzo dobrze. Gdzieś musimy znaleźć miejsce do wybudowania się. Oni tam mają swoją tą dzielnicę. Oni mają tam swoją tą dzielnicę. Tymczasowo byśmy się mogli gdzieś tu wybudować. To jest mała kopalnia jakaś chyba. Żelazo gdzieś coś w niej może być. Kurczę, no ale tu jest nierówno bardzo. Bardzo nierówno. Tam są konie, tu jest wszystko, tam są te drzewa wiśniowe, no kurde. Dobra, wiem co i wiem jak robimy. Budujemy się tylko, żeby przeżyć. Żeby przeżyć, żeby zrobić sobie ekwipunek. Rozwalamy ich i później się przeprowadzamy, albo zajmujemy ich w ogóle teren, co nie? I tyle, co nie zajmujemy im tę twierdzę, bo to tak nie będzie, że oni sobie tu będą, kurde, chodzić, panoszyć się, a my co, my nie wejdziemy? Nie ma opcji. Nie ma, kurczę, takiej najmniejszej możliwości. Włazimy do nich jak do siebie. Po prostu. Dobra. Robimy małą bazę tu. I szukamy żelaza. Nawet bliżej nich. No nie, bo tutaj mamy kopalnię jakąś. Sobie do niej wejdziemy. Kurczę, ja już zgubiłem, gdzie ona jest. Gdzie jest ta kopalnia? No. Tutaj, dobra. Mm. Surowy łosoś. Nie wiem, czy to jest dobre posunięcie. Chyba lepiej by było, jakbym wykopał trochę kobla i zrobił piecyk po prostu, co nie? To jest chyba najlepsze posunięcie. Okej. Mm. Crafting. Dobra, zrobimy sobie chatę, tak na prowiz- bardzo prowizoryczną, co nie? Przed, przed wejściem w ogóle do jaskini. Taka, żeby tylko była dosłownie, co nie? Malutka. My mamy się tutaj oposażyć w sprzęty, żeby ich dojechać. To jest, kurde, nasz priorytet w ogóle. E, nie, bierz to, bierz to. To jest nasz priorytet w ogóle. Nic, nic innego w tym momencie się nie liczy. Kompletnie, nic innego, co nie? Tylko dojechanie ich. Y. Dobra. Dwa piece.
Mhm. Trochę ziemi tutaj wrzucę na ruszt. Cyk. Dobra, bo zaraz mi coś dojedzie. Drzwi. Dobra, już mi nic nie dojedzie. Okej. No mam nadzieję, że creeper przez te drzwi nie wybuchnie, co nie? Bo będzie kicha. E, dlatego sobie w ogóle kopnę sobie jeszcze tutaj. A, tak dla pewności. Z dwa T, żeby sobie łóżko postawić. O, dobra, super. Epoka kamienia, postępu. Dobra, słodkich snów, udało się, dobra, wstaliśmy elegancko. Nic nam chyba nie zagraża. Węgla nie mamy, zostawiamy to, zostawiamy drzwi, wszystko teoretycznie możemy zostawić. Nic na razie na więcej nie jest potrzebne. E, żarcie, żebyśmy tylko mieli, żeby przypalić. Tak. Tak, niech się przypala. Ja wykopię, jeżeli jest tylko taka możliwość. Trochę węgla, ale chyba nie ma. Jest węgiel, ale pod spodem. Kurczę, no, tu nie ma za dużo. Ja myślałem, że to jest taka super kopalnia, a tu jest kicha trochę, bo to jest woda. Hmm, miedź mamy, ale z miedzi nie zrobię sobie narzędzi. Ani kurde zbroi, no, miedzianej. Kicha. I tu też. Dobra. Mhm, okej. Odpalamy. Pieczony stek. Ja sobie go zjem. To sobie też zjem. Dobra. E, kordy. sto dziesięć siedemdziesiąt na siedem. Kurczę, ja sobie to muszę zapisać. Się zgubię. Ej, nie mam długopisu. Dobra. Będę pamiętał najwyżej, będę szukał po e, filmiku, po nagraniu i tyle. No musimy znaleźć żelazo, no. Oni tam na bank mają, co nie? Ale to kurczę, przecież ja do nich nie wejdę. Jak oni do mnie z kuszy będą łoić. Dobra. Pomyślimy, dobra, idziemy w tą stronę. Tam też nie wiem, czy była kopalnia, czy nie było. Te krowy zabiję. Ach kurde, zabić je, czy nie zabijać? Dobra, nie zabiję ich, zostawię je. Może mi się przydadzą do czegoś. No czegoś, kurczę, potrzebujemy, no. Jakaś musi się trafić tu kopalnia. My tu byliśmy. Ja wiem o tym.
No mogę się równie dobrze kopać pod siebie, ale to nie wiem, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens. Tak naprawdę mi się wydaje, że trzeba znaleźć kopalnię po prostu. Trzeba znaleźć kopalnię i tyle. Dobra, to jest, to się na później przyda, bo trzeba nam kartki. Na bank papier. Dobra, coś jest. O, o ale kopalnia, kurczę. To myśmy wykopali. Dobra, nie żyje. Nie ma nic. Dobra. Ja mam nadzieję, że ja się nie zgubię tutaj. Oby. Jest tu coś? Dobra, mamy ul. Tu jest ul. Tam jest inny biom, się zaczyna z tymi sosnami. Albo z wierzbami, kurczę, nie wiem jak to tam. Jak tam się nazywa. No nie no, chyba jest, zostaje nam rozwiązanie kopać się pod, pod siebie. Chyba nie. Chyba jednak nie trzeba. Tylko że jest jakaś taka kopalnia zalana wodą, ale chyba my możemy to... Chyba my możemy zapobiec temu zalaniu. Tak mi się wydaje coś. Że jeżeli dobrze zbudujemy tamę, to ona już nie będzie zalana. A, to nawet nie jest do końca tak zalana. Wow, okej. Wow, wow, wow. Dobra, jest, mamy żelazo w ogóle pierwsze. Dobra, tu jest węgiel. Dobra, węgiel zbieramy. Mam nadzieję, że mi nic na ryj nie wybuchnie, no. Bo kurde oszaleję, jak mi coś wybuchnie tutaj. Naprawdę. No. Kop się. Kurde, no się nie udało. Jeszcze się kurczę. Aaaa. Jest kicha. To wcale nie jest tak łatwo. Tym nie wykop. Tym kilofem tego nie... O!
Dobra, dobrze, że mam patyki. Dobra, stawiamy tylko po prawej stronie. Już oglądałem też poradnik, że jak się świeczki stawia, to się stawia je po prawej stronie, znaczy po jednej stronie, żeby później było wiadomo, z której strony się przyszło po prostu, co nie? Aha, tu nic więcej nie ma. Yeah. Super, rewelacja, co nie? Lepiej być nie mogło, jak mam być szczery. Jedno żelazo, co nie? Jedno żelazo, no. Serio, z takiej szczeliny jedno żelazo? Nic więcej, nigdzie? No nie. Tu jest, ale to jest zalane wszystko, no to przecież... Przecież ja tego... A, szkoda gadać. Przecież ja tego żelaza w życiu nie znajdę. No nie ma... Tu coś mi sapie, proszę mi tu nie sapać. Ja się już zgubiłem ogólnie, wiecie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Albo przynajmniej biegam gdzieś tak trochę naokoło. Tak, nie, tam jest, tam jest nasza chata, dobra. Znaczy prowizoryczna chata. Mamy jakieś owce, tutaj coś jest. No nie ma nic, no. Chyba po prostu zostaje kopanie się w dół i tyle, co nie? I próbowanie szukać czego... Co to jest? Coś do niego dostałem? Nie. Nic z niego nie dostałem. To po co go biłem? Myślałem, że coś z niego dostaniemy chociaż, a tak to nic. Kurde, tu są brzuski. Mnóstwo brzus. Tutaj gdzieś coś się zlewa. Jest za dużo wody. Kurde, no nie znajdziemy, no mieliśmy... Ja w ogóle ja zepsułem. Mieliśmy miejsce idealne na samym początku w ogóle gry. To drugie też wcale złe nie było. A ja później wszystko zmarnowałem przez to, bo mi creeper wybuchł. Ja, bo mi creeper wybuchł. Naprawdę, no nie mam pojęcia, no nie mam, kurczę, no brakuje mi pomysłu, mordy. Nie wiem, czy zaczynać od nowa, czy nie zaczynać. Dajcie znać w komentarzach, naprawdę, co nie? Jak oglądacie ten odcinek do tego momentu, dajcie znać w komentarzach. Ja tu, kurde, nie mogę nic znaleźć, ja bym poszedł do tamtych gości. Ale to przecież ja z nimi nie wygram bez żelaza. Ja tą tarczę muszę mieć. Muszę dwa żelaza znaleźć. Dwa żelaza dosłownie wystarczy. No ja nie mam pojęcia. Co ja mam zrobić? Jakąkolwiek zbroję, coś, no nie wiem. Dobra, mordy. Dzięki za odcinek. Znowu się wydarzyło, co się wydarzyło, co się miało nie wydarzyć. Zostawcie łapkę, komentarz. Napiszcie, co ja mam zrobić. Czy zaczynać od nowa na nowym świecie, czy szukać tutaj żelaza. Siemanko.